Opalenica, dzień 10. Zaczynamy.
Spokojnie, daj mi.
Tak jest!
To jest bycie kanciarzem, jak się kończy. Daj mi, daj mi! Daj mi!
Tak!
A teraz nie!
Mamy to!
Nie, to jest kanciarz.
A co było?
Podło.
A, to powtórzmy.
No powtórzmy, nie.
A nie można dwoma rękoma.
No dokładnie.
A, to powtórzmy, ja nie wiedziałem.
Ja bez komentarza jestem dzisiaj.
Dzień dobry.
Dobry. Spokojnie, spokojnie, skończ to pięknie!
I skocz!
Za daleko! Dobrze, wygrali.
Tak
Dzięki.
O co była gra, jeżeli mogę spytać?
O ciasto, pyszny serniczek. Jak przy siatce, dziękuję.
Danie czekoladowe poproszę.
Dobrze.
Ja jestem na diecie, ja na kole zero.
Ściągamy wszystko. Wygraliście, ale to był przypadek, nie? Przypadek, bo ja byłem nierozgrzany jeszcze. Wczoraj miało być normalnie przedmeczowo, a będzie tak jakby zawsze wtorek.
Ale to taka zemsta trochę niesprawiedliwa zemsta, przyznaję.
Wtorek? Tak zwane jutro co jest? Nie, wstępnie jak mówimy.
Wprowadzenie.
Wprowadzenie.
Ale nie, jak dla mnie, okej. Możemy mieć ciężki trening, ale to my wygraliśmy. Nikt nam tego nie odbierze.
To jest...
5 gier wygraliśmy.
Brawo.
Może zejdę, nie wiem, może zdechnę po tym treningu. Bez kolan, bez nogi, bez rąk, ale będę wygrany.
I to jest dusza zwycięzcy.
I to jest to.
Zwycięzcy gry siatkonogi.
Nikt nam tego nie odbierze.
5-0, tak? Wynik końcowy 5-0.
Zwycięzców się nie ocenia.
Dokładnie tak.
Jazda.
Kurde, Alan chyba już 16 minut wstrzymuje oddech.
To chyba będzie rekord.
Filip Wolski w trakcie 10. dnia zgrupowania Opalenica 24. Cześć Filip, na początek powiedz proszę, jak się czujesz już pod koniec tego obozu przygotowawczego.
No cześć, no na pewno już czuć lekko ten okres przygotowawczy, ale na pewno taki okres jest przydatny w tym czasie i no czuć to po prostu, czuć.
Powiedz, wczoraj rozgrywaliśmy mecz sparingowy z Miedzią Legnica. Miałeś okazję wystąpić w tym spotkaniu w drugiej połowie. Jakbyś podsumował to starcie, nie mieliśmy okazji porozmawiać po meczu.
Ja ogólnie jako siebie no to oceniam, myślę, że pozytywny występ. No 45 minut fajnie, na pewno, ale ogólnie jako drużyna myślę, że zagraliśmy bardzo fajny mecz. Jak na tle takiego przeciwnika, jaka jest Miedź, więc naprawdę jest powód do dumy, myślę, i nic, tylko pracować dalej.
Teraz dwa pytania połączone w jedno. Po pierwsze, wczoraj, jeżeli mnie pamięć nie myli, grałeś na prawym skrzydle. Czy to jest pozycja, na której siebie widzisz jako ta główna? A Druga sprawa, wczoraj w drugiej połowie wielu młodych zawodników, bardzo niska średnia wieku w naszym zespole. Jak ci się współpracowało z tak młodymi chłopakami, no w większości będącymi w twoim wieku, albo nawet jak w wypadku Oskara młodszymi?
Co do pierwszego pytania, no to myślę, że tak, ja najlepiej czuję się na prawej stronie boiska, a jeśli chodzi o nasz skład, to no wiadomo, że z młodszymi zawodnikami jest łatwiej się dogadać, bo jesteśmy w podobnym wieku, więc mamy taką więź łatwiejszą, ale tu nie ma znaczenia tak naprawdę, starsi zawodnicy dużo nam pomagają też, to jest fajne też, tak jak Skrzypa grał z nami, to naprawdę dużo pomagało, więc pozytywnie, naprawdę.
A propos wprowadzania w szatni, a propos kolegów z drużyny, jak się czujesz już, no jesteś z nami troszeczkę, wprowadziłeś się już, możesz sobie powiedzieć, do szatni Jagiellonii?
No myślę, że już się wprowadziłem, można tak powiedzieć.
Z kim najbliżej póki co trzymasz się w szatni?
Najbliżej na razie myślę, że z moim kolegą z pokoju tutaj obozowego, więc Alanem Rybakiem, ale też z młodymi chłopakami trzymam się blisko. Też jest Lewy, Maro, więc no dużo jest tutaj chłopaków fajnych.
Ogólnie rzecz ujmując, atmosfera pozytywna. Powiedz na sam koniec, czeka nas jeszcze jeden mecz już tak jakby w trakcie tego obozu, ponieważ 6 gramy z Legią, potem jeszcze jeden sparring z Żalgirisem Kowno 13 w Białymstoku. Najpierw o tym meczu z Legią, tym spotkaniem podsumujemy ten okres przygotowawczy. Jak myślisz, jak ciężko wam będzie? Będziecie na pewno czuli w nogach to, co za wami.
No na pewno, ale z drugiej strony Legia też będzie to czuła, bo każdy teraz ma taki okres, że nogi są ciężkie, więc no nic, na pewno będzie to fajny mecz, fajny sprawdzian przed ligą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
4.
4?
1. 1. 1, 1, no.
7. 11.
Ja pierdzielę. Co, i trójeczka i kończymy, tak? No lewo, lewo. Jeszcze damy szansę. Albo skończymy. Chciałem wygrać. Ile?
0.
I tak to lekceważenie się kończy właśnie.
11. Bo odejmujemy siódemkę, 11.
11 teraz też.
No. 18.
18.
4. Czy pomiędzy?
Czwóreczka była. Czwóreczka była.
Czwóreczka, tutaj sędzia będzie.
18.
Czemu 18? To już nawet sędzia powiedział.
Ale tu jest To jest kamerzysta, sędziowie to są.
No nie, no.
Dobra,
okej, no zobacz.
Panowie, bo tutaj jest kontrowersja, czy czwórka, czy siódemka, to ja proponuję, zagrajcie w kamień, papier, nożyce.
No ale to...
Siódemka, Czwórka.
No dobra. 3, 4, 3, 4. Tak jest!
Czyli Pieti ma 18, Krasia ma 15. 15. Chodź Wolu, staniemy tutaj z tyłu. Pieti trójka i wygrywa.
Było, nie? Było. Było, było. Było.
Było.
Poprzeczka.
No było, było.
Gramy papier kamień. Papier kamień.
Moim zdaniem było.
Ja dla mnie poprzeczka.
Moim zdaniem było.
Dawaj, papier kamień. No jak wygrasz, no to...
No. 3, 4.
No widzisz.
Musisz szóstkę.
No czyli w takim razie dalej. 18, 15. Dwójka.
2, 2. To ja mam ile? 18 znowu, tak?
18, chociaż moim zdaniem 21.
No ja nic nie widziałem.
Poprzeczka, tak?
Szóstka.
No nie, no czemu szóstka?
Nie, dobra,
Nie, poprzeczka.
Poprzeczka.
Ile? Ile ja mam?
17. Jest!
Tak, no, koniec.
Koniec?
Koniec, czwórkę trafiłeś, no.
Dzięki.
To jest ta sportowa złość właśnie.
Nie uważam.
Jak kawki nie chcę, to możesz mi deserek przynieść na kolację.
To według mnie taki czyściok, że... No nic, no. Nic nie zrobię, tak?
Zapomniałem. Rozstrzygnął się konkurs dotyczący piłkarskiego golfa. W ręku trzymam nagrodę, która zostanie podpisana przez zawodników Jagiellonii Białystok. Idziemy. Ogólnie jestem tu już drugi albo trzeci raz. Także byłem tutaj z reprezentacją. Mieszka mi się tutaj super. Ogólnie są dobre warunki do tego, aby przygotować się do nas najbliższego sezonu.
Ej! Powiedz może, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w Fizjorumie.
Trochę wtargnęliśmy, nie?
Trochę wtargnęliśmy, bez pytania. Tutaj przygotowujemy się do treningów, ale także do meczu. Jest to chyba nasz niezbędny pokój do tego, aby być stale bez urazu albo być w dobrej formie po prostu.
I plus taki, że mają markery.
Oczywiście mają markery, aby podpisać taką piłkę. Ten?
Dobra. Teraz lecimy do pokoi.
Kuba autografy zbiera.
Zbieram autografy. Przyszliśmy do drugiego debiutanta, bramkarza, do Kuby. Powiedz mi, jak się czujesz po, można powiedzieć, po obozie z pierwszym zespołem?
No, cieszę się, że tu jestem na pewno. Czuję się bardzo dobrze i mam nadzieję, że to nie mój ostatni obóz.
Czujesz się dumny, że za małego oglądałeś Jagiellonię, a teraz możesz trenować?
Oczywiście byłem na meczu, gdzie Jagiellonia podnosiła trofeum za wygranie Ekstraklasy i cieszę się, że mogę teraz z nimi trenować.
Czuję to samo. Dzięki. Miki, buenos noches. One moment. Momento.
Gracias,
Gracias. Gracias, amigo.
Proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo. Hermano.
Trochę.
Of course, the best, the best.
Spokojnie.
Spokojnie, dobrze, kalma.
Dobranoc.
Po tych butach oceniam, że tu jest Alan Rybak.
Ale trzeba przyznać, że buty robią wrażenie.
Robią wrażenie. Każde nowe buty robią wrażenie. Są piękne. Są piękne po prostu. Mocny pokój. Ogólnie to jest mój pokój, <laughs> ale...
Masz gości.
Mam gości. Zazwyczaj codziennie mam gości, ponieważ mamy konsolę, która zachęca.
No dobra.
Dobry wieczór! Ale super, Boże!
Witamy.
Super, witamy, witamy.
Jest robota do...
Robota do zrobienia. Poproszę o podpisy. Maro, jakbyś mógł, Pieti.
Możecie nagrywać tu mecz.
Jeszcze wrócimy tutaj. Nieraz.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Popularny rolnik tak zwany.
Dlaczego
<laughs> Rolnik? A wiesz co, zapytamy się jego, okej? No cześć.
No cześć.
Mam do ciebie pytanie. Mógłbyś podpisać chwileczkę dla nas?
Pewnie nie ma problemu.
No i oczywiście musimy zadać pewne pytanie.
No, wspominaliśmy. <laughs> Dlaczego rolnik? Możesz nam troszkę to...
Jeszcze weź powiedz z tym akcentem takim fajnym masz.
Rolnik! <laughs> Dlaczego rolnik?
No jest to gdzieś tam przekazywane u nas w rodzinie z pokolenia na pokolenie.
Pokolenie.
Tak jest. Z dziadka na tatę i teraz pomału gdzieś tam można powiedzieć, że będzie troszkę przechodziło na mnie.
Ale dziadek nie jest zbytnio zadowolony z tego, że gram w piłkę. On by jednak wolał, żebym więcej pomagał na polu.
Ale po zakończeniu kariery możesz zostać rolnikiem.
Mogę. Wayne Rooney ma swoje gospodarstwo na przykład i ma kilka hektarów. Co prawda ja myślę, że mogę mieć już więcej.
A w czym się rodzice specjalizują, powiedz, jeżeli chodzi o rolnictwo?
Nie, no tata ogólnie jest jakby nauczycielem, a po prostu pomaga dla dziadka na roli, a dziadek ogólnie uprawia tylko rzepak i pszenicę, żadnych zwierząt ani nic nie hoduje, więc tylko typowo pod takie zboża.
Ja dodam tylko od siebie, że Stypi ma taką wrodzoną, można powiedzieć, nie wiem jak to ci powiedzieć, wrodzone bycie rolnikiem, jest świadomym gościem, który na pewno to może poprowadzić.
Tak, tak. Zwłaszcza u nas w drużynie strasznie Sławek Abramowicz podchwytuje to. Gdzieś tam on jest ze stolicy i lubi sobie się pośmiać z tego, że on jest tam z dużego miasta, a ja gdzieś tam jestem takim rolnikiem z małego miasteczka.
A ja to szanuję, bo wiem, jaka to jest ciężka praca.
Tak jest.
Pozdrów dziewczynę.
Pozdrawiam.
Can I?
Yes.
The best right back for me. The best.
Best what?
Right back.
Okay.
Not for you, but official.
Official, yes. But for me it's most important.
Huh?
Your opinion is most important.
Yes. Bardzo lubię Sacza, jakim jest człowiekiem. Często po prostu pytam się jego w niektórych sytuacjach, jak on widzi grę w piłkę nożną. Pomaga mi bardzo.
Dziękujemy, Saczu, w takim razie.
Dziękujemy, Saczu.
Dziękuję, dziękuję.
Taką mają ekipę swoją. Przepraszam, mogę? Z kamerą? Mogę czy nie? Muszę podpisać piłkę. <laughs> Ej, serio pytam.
No chodź, zejdziemy, no.
Jeden śpi. Jeden śpi, no tak, przepraszam cię, Mati.
Nie budzimy.
Nie budzimy, dobra, spoko, spoko.
Ej, ja nie wiem.
Przepraszam.
Są piąta karta jest obrót.
Czy możecie podpisać dla mnie piłkę? Zbieram na konkurs. Zbieram podpisy na konkurs wygrany, spokojnie.
To jest dla ciebie.
Nie, nie dla mnie.
Może powiedzieć chłopaki, jak było na obozie?
Fantastycznie, pracujemy.
No, jak widać.
Tak, i korzystamy z czasu wolnego.
Tak. Jagiellońskimi kartami gramy. Zobacz.
Super, super.
A właśnie, możemy sobie zobaczyć te karty?
Tak, ale one są <laughs> dla leworęcznych.
One są dla leworęcznych.
Ale to dobrze właśnie, bo są wśród nas leworęczni.
Ale nie ma nikogo leworęcznego.
No,
Wytłumacz, kiedy jest -5.
Ale ja nie będę tłumaczył. Niepotrzebne.
Pokaż.
To są nasze zasady akurat.
To są nasze zasady.
Robisz tak.
Gdzie jest ten...
O, bierzesz piekuta.
Daj, daj, bo jeszcze.
Piekut jest asem?
Też się zdziwiłem. I dla leworęcznych, bo nie widzisz, co masz. No i jak? Jak teraz grać?
No bo to leworęczny
Chcielibyśmy się dowiedzieć, kto to projektował.
Ale zobacz, wyciągasz tutaj Jokera.
projektował.
Zobacz, masz tutaj asa piekucika, ale nic nie widać, bo to dla leworęcznych.
No. Aha.
Ale za to możesz wyciągnąć Lloydka Wojtka, kurde, proszę bardzo. Zawsze jest tam gdzieś z tyłu.
Trzymaj, trzymaj. A gdzie jest zatyczka?
Tutaj ja mam. Super.
A tu jest nasza słynna dziewiąteczka.
Tak.
Ojej.
Mati.
Pan Mateusz Skrzypczak.
Pan Mateusz S. O Jezu.
Teraz na niego trzeba powiększyć.
Nasza damulka.
Ojeju.
Nie no, no nie mów, że damulka. No nie brzmi dobrze, no.
No to co, jak nie damulkę, jak da.
Czekaj,
To co, my już nie przeszkadzamy w takim razie.
No, my nie przeszkadzamy.
Tu jest dziewiąteczką.
O, dzięki.
Dziękujemy bardzo za podpis. Ale wuj.
Nie, to musisz zrobić.
Tu jeszcze jopeczek jeden.
O.
O, jest ekipa.
No dobra, teraz zobaczymy te jopki, no.
Dobra, jeszcze lewity znajdziemy.
Ale jaja, no.
I tutaj powiem ci, Grzesiu, możesz zaobserwować
Dziewiąteczka.
beze mnie ekipa Dodgersów.
Jest zgrana ekipka.
Tak.
Naprawdę, dziękujemy, dziękujemy, naprawdę.
Jeszcze kurde szkoda, bo ja pokazał nawet tego tam,
Trzymajcie się.
Ale super, dziękujemy.
Bartka. Szkoda, że Bartka nie ma z nami nawet.
Dziękuję za podpis. Uważaj na nogi. Because you're the best for me. Jest trainings. Niestety jest już późno. Musimy zakończyć zbieranie podpisów. Ale jutro przed wyjazdem na pewno uda mi się zebrać od każdego zawodnika. Dziękuję za vlog. Trzymajcie się, hej.